W co zainwestować euro w średnim terminie? Przez średni termin najczęściej rozumiemy dwa trzy lata. To według mnie zbyt krótki termin, żeby się pakować na przykład w akcje. Zostają produkty obligacyjno-depozytowe. Najprostsza opcja to lokaty i konta oszczędnościowe w bankach, ale najczęściej mają one marne oprocentowanie. Względnie dużo można dostać na przykład w Aion Banku, aktualnie jeden procent. Nieco więcej, półtora procenta, dostaniecie na rachunku maklerskim w X T B. Za gotówkę na rachunku płacą też Saxo Bank czy Interactive Brokers, więcej lub mniej niż X T B w zależności od ulokowanej kwoty. Jeżeli macie chrapkę na jeszcze więcej, jest też rezerwa inwestycyjna w Portu, która aktualnie płaci dwa i pół procent, ale to firma czeska, więc podatek trzeba będzie rozliczyć samodzielnie. Można też zainwestować w fundusze lub E T F-y. Przykładowo Xtrackers Euro Overnight Rate Swap za ostatni rok przyniósł prawie cztery procent. Ale uwaga na podatki, bo kurs walutowy może istotnie wpłynąć na rentowność takiej inwestycji. Pozytywnie lub negatywnie. Po szczegóły odsyłam Was do artykułu pięć alternatyw dla lokaty w euro.